W rządzie narasta spór między Gowinem a Czarnkiem, niebezpieczny i niepotrzebny. Jarosław Gowin pisze do Przemysława Czarnka o pakiecie wolności akademickiej. Niebezpieczny, blankietowy, niepotrzebny, tak wicepremier, były minister nauki Jarosław Gowin ocenił pakiet wolności akademickiej, czyli projekt nowelizacji ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, podaje Dziennik Gazeta Prawna. Jego zdaniem proponowany pakiet może też godzić w autonomię szkół wyższych. Poniedziałkowy DGP pisze o liście Jarosława Gowina skierowanym do szefa resortu edukacji i nauki Przemysława Czarnka. Dotyczy on projektu noweli nazywanej pakietem wolności akademickiej, zwanej też pakietem wolnościowym. Jakie zmiany? Zmiany w ustawie zakładają m.in., że nauczyciel akademicki nie będzie mógł zostać pociągnięty do odpowiedzialności za wyrażanie przekonań religijnych, światopoglądowych lub filozoficznych. Jeżeli uczelnia uruchomi takie postępowanie, naukowiec będzie mógł poskarżyć się komisji dyscyplinarnej przy ministrze, a ta może je uchylić, opisuje DGP. Jak pisze dziennik, Gowin zgadza się z założeniem projektodawcy, w myśl którego przepisy powinny stać na straży wolności akademickiej, gwarantowanej już obecnie w Konstytucji. Zgadza się też, że przepisy ustawowe powinny wzmacniać tę ustrojową gwarancję i sprawiać, że dialog akademicki, w tym badania naukowe, jest prowadzony w oparciu o wolność artykułowania poglądów i wypowiedzi. Analiza przedłożonego projektu ustawy skłania jednak ku myśli, że przewidziane w niej regulacje nie będą prowadzić do założonego celu, alarmuje Gowin cytowany w DGP. Według wicepremiera, tego rodzaju ustawowy kontratyp może prowadzić do bezkarnego upowszechniania się w świecie akademickim postaw antynaukowych i skrajnych, przy czym projektowana regulacja może być w tym kontekście wykorzystywana jako swoiste usprawiedliwienie dla zachowań naruszających standardy debaty akademickiej. W konsekwencji może dojść do obniżenia poziomu badań naukowych i dydaktyki w Polsce. Jego zdaniem proponowany pakiet może też godzić w autonomię szkół wyższych. Czarnek uspokaja, jak pisze DGP, szef MEiN Przemysław Czarnek odniósł się do tych uwag, wskazując, że pakiet ani nie uszczupli autonomii szkół wyższych, ani nie doprowadzi do obniżenia poziomu badań czy dydaktyki. Minister, jak pisze dziennik, uważa, że zakładany cel projektu, w postaci wzmocnienia gwarancji wolności nauczania, słowa, badań naukowych i ogłaszania ich wyników oraz debaty akademickiej, zostanie osiągnięty dzięki zaproponowanym regulacjom. W debacie naukowej powinna istnieć przestrzeń dla wyrażania różnych poglądów na określone zagadnienia, nawet krańcowo odmiennych, a ich ocena powinna zależeć od trafności użytych argumentów. Fakt pojawiania się różnic w poglądach przedstawicieli środowiska akademickiego należałoby uznawać za twórczy i cenny, argumentuje szef MEiN cytowany w dzienniku.
Czarnek uspokoił, że projektowane zmiany nie mają na celu zwolnienia z odpowiedzialności za jakość warsztatu naukowego nauczycieli akademickich.